On jest...
A ty co, kurwa, udajesz jakiegoś geja?
Ale on jest ten... On jest w środku, nie ma koloru.
Co ty pierdolisz, kurwa, jesteś
Domen już nie wie, o co chodzi, nie?
No ja nie wiem, o co chodzi, ale fajnie mi się rozmawia. Tak normalnie, że... Jakbym miał
No tak szczerze, prawda?
Nie to kurwa Izak, no tak powiesz szczerze, nie?
No właśnie o to chodzi, żeby tak szczerze rozmawiać, nie?
Mówię, nie?
Dokładnie, no to się właśnie to się ceni.
A nie tak jakbyś miał, się podlizywał.
To Izak To w Counter Strike'a.
Dokładnie.
Ale ci powiem szczerze, Izak, że jesteś fajny.
Dziękuję bardzo.
Ale ty masz... Nie, słuchaj, na imię...
To wy się lubicie? Tak bardzo?
Słuchaj, na imię, jak będziesz Piotrek, to ci normalnie postawię 2 litry.
Fantastycznie.
Zajebisty był ten dowcip z Grotto, naprawdę.
Ale wypijesz 2 litry na raz, czy tylko litr?
Nie wiem, chyba będę musiał sprawdzić najpierw.
A to przetestuj, żeby nie później było przypału.
No właśnie, bo będę pił 2 litry na raz i się będziesz ze mnie śmiał, nie?
Tak, że wypijesz tylko litr, później będzie kurwa litr i sam będę pił.
Ale ja tak, jak tak słucham, nie? Bo ja taki sympatyczny chłopak z ciebie, to tak stawiam, że dzisiaj wyrwałeś jakąś pannę w tym klubie na tej imprezie.
No kurwa, wyrwałem, aż mi zapaliła
Razem z korzeniami.
Aż co?
Mi zapaliła fajkę.
Aż ci zapaliła fajkę? A to jak ci zapaliła fajkę, to znaczy, że to już chyba naprawdę się udało.
No, ale nie chciała pójść do mnie.
O kurde. No to się nie udało.
Ja się udało.
Ale mimo, że ci zapaliła fajkę, nie chciała pójść do domu, to nie wiem, nie wierzę, stary. To coś...
No Bo już musiałem jechać do domu.
A, no to faktycznie, no. Ale myślę, że jak już kurczę odpala fajkę, no to już chyba idzie do domu wtedy. Orł z ciałem gołąba.
No nie, no nie zostałem z takim cliffhangerem, stary. Stary, ja tu wiszę.
Domelek się nadaje na scenarzystę w seriali, kurwa.
Tak, kurwa, M jak miłość, kurwa.
To ty taką masz taką duszę romantyka trochę, jak tak mówisz o M jak miłości w ogóle.
Kiedyś w życiu powiedzieli, że jestem dobrym towarzyszem rozmowy, nie?
Tak, i gołębia.
No, ja się zgadzam całkowicie. Jesteś dobrym towarzyszem rozmowy.
Możesz mi kurwa załatwiać prasówkę, nie? To ci normalnie załatwię taki wywiad, że byś miał 100 tysięcy widzów na minutę.
Pozdrawiam
To byłby dobry wynik faktycznie.
Żartowałem, 10 tysięcy. To jest...
Ale już kurczę, ale już wiesz, akredytacji to już ciężko teraz prasówkę załatwić, bo już jest po akredytacjach, nie?
Tak, TV nawet nie dostał. No to jest przesada, nie?
No to już przesada, no kurde. Koleś, który kurde w klubach normalnie gada z dziewczynami, mu fajkę odpalają, a kurde na Yamago nie chcą wpuścić.
Ale nie powtórzysz reszcie.
Nie, absolutnie, słuchaj, <laughs> nikt nie będzie wiedział.
Dziękuję. A jeszcze ci może powiedzieć, że żywiec zdrój mam, ale pusty.
15 tysięcy ludzi tego słucha.
Co ty pierdolisz?
Naprawdę.
Ej, to jest tyle ludzi? Oh,
A to może zalinkować mój fanpage?
Że tak?
Jasne, stary, no.
Dawaj, dawaj, stary.
Myślę, że lajki wpadną.
Powiem ci, że to będzie dobry start, stary. Weź jeszcze jakiegoś YouTube'a rzuć.
Chyba Red Tuba.
Ale to nie jest twój fanpage, to jest twój profil na Steamie chyba, wiesz, akurat.
Chuj, kurwa.
Jeden.
Pomyliłeś się, ale to się zdarza, stary. Można się pomylić zawsze, nie?
Ale tam masakra na dole.
Muszę otwierać stronę, bo mi się kurwa gdzieś scroll włączył. Czekajcie chwilę, kurwa, nie. A ja pierdolę, ile znajomych, kurwa. A ja, słuchajcie, jeżeli chcecie do Suprema, to mogę was suprimować. Ale to musicie, kurwa, zapłacić w skinach, kurwa. Co najmniej 5 trudno.
Destroyer. Szpinaczka dla ciebie, dzięki wielkie.
Jebane ci się wydaje.
No, kurwa, jestem pojebany, że nawet Suprema był na moim poziomie.
A ma kurwa Sherlock to przy tobie ćwierć
Co jeszcze raz?
Sorki, że tak to wszystko trwa, nie? Ale tam, kurczę, jest akcja. No właśnie, właśnie.
Trzeźwiałka będzie.
Co się dzieje? Opowiedz.
Może po prostu przynieść może na dół, chcecie posłuchać też.
No jak się i tak nic nie dzieje.
Ale tylko są ciebie nie przerzucę, nie? Bo chyba nie mogę.
Przejdę.
No to go wyrzućcie.
O. Już jestem z powrotem.
Izak,
Słucham, co się stało?
mógłbyś wstawić link facebook.com/TV. Bo ja nie mogę.
Jasne.
Dzień dobry.
Wyn wrzucił.
Dobrze, chuj.
Ptaszek, wyn wrzucił. Teraz mnie kurwa jeszcze o weryfikację na TS-ie proszę. No w takim momencie.
Możecie mi powiedzieć, bo mi się nie wyświetla.
Masz 607 lajków w tym momencie.
Już 655, słuchaj.
Ja pierdolę.
657.
Normalnie poskatuję.
680.
Ja pierdolę.
To trochę wpadło.
Ja, a mogę streamować już?
Izak, on ciebie już goni powoli. 750.
Mogę już lajkować?
800.
Mogę już streamować?
Możesz już streamować, to już jest dobra podstawa.
Ale dlaczego?
A powiedz im o dziku i wszyscy znają historię dziku.
Ale fame
Ale słuchajcie, jak już pijecie, to z umiarem, a nie kurwa
980.
1000 lajków.
tak, że na raz, nie?
To się zgadza.
Dokładnie.
Później pijecie i tak nie zapominacie, co mówicie.
900 lajków. 1300. Kurde.
Ja pierdolę.
No widzisz jak to wygląda, słuchaj. Widzisz, przyszedłeś z imprezy i kurczę, dostałeś więcej lajków niż do tej pory, jak miałeś, nie?
Niż przez całe swoje nędzne
A to słuchajcie,
Po prostu magia istnieje.
To jak już tak mówimy o lajkach, to ja za tydzień streamuję coś.
1500
Na przykład
IM w Katowicach?
Nie, bo ja...
Dzięki Mormo CS, gość z Braci Show.
Za tydzień, nie? Na IEMA.
Ale już nie spamuj tak gwen. No, naturalnie. Znaczy, to zależy też, wiesz, w jakim będziesz stanie, no nie? Bo tam może być ciężko.
A wypijemy coś?
Znaczy wiesz, ja tam będę komentatorem, także nie mogę przesadzić niestety.
Ale to tak wiesz, po skalaku 11% to chyba nie zaszkodzi, nie? Czy na zdrowie?
No może nie, myślę, że to będzie w porządku.
Naprawdę dobre.
Dobra, chyba wracamy do gry, co?
A zagramy między miksa, żeby nie było przypału teraz?
Znaczy teraz, wiesz co, bo już skończyłem Counter-Strike'a na dzisiaj, bo teraz się biorę za inne granie.
Zagrać na przykład pasensę, nie żeby nie było przypału.
Ej,
Znaczy to nie jest multiplayer chyba.
Domel, wejdź na krzesło i zrób
Jak nie jest? Raz ty układasz, raz ja.
Słucham?
Raz ty układasz, raz ja.
Dobra, to może ty zacznij i daj znać, jak skończysz, to wtedy pomyślę, ale teraz kontynuujemy kampanię Left 4 Deada, bo...
Bo ja już rekord biłem.
Ej, Mistrz,
Dobra.
Ej, Domel, wejdź na krzesło i zrób jaskółkę.
Dobra, wracamy do gry, co? Bo kurczę, żeby nie przedłużać.
Ktoś jest w poczekalni i nie mogę wejść.
No, ktoś jest zamawiał.
Okej, zaraz zobaczę.
Alkohol.
Ale może wam też
Dobra, jakiś Maciek wbił.
pomysł na grę.
Dokładnie. Obudzi się jutro rano, wejdzie tam, gdzie on te lajki na Facebooku?
To róbcie vote'a, żeby wykikować tego gracza po prostu. Kole vote i tam kick player. Okej, dobra, jestem. <laughs> No trochę mu tylko wpadło.
Ale wiesz, że on się jutro rano obudzi, nie będzie wiedział skąd.
No właśnie będzie zdziwiony pewnie. Znaczy może być w ogóle tak, że zauważy to dopiero po kilku dniach, nie?
Ja pamiętam, miałem takiego kolegę w Ultimie.